Siema widzowie, w tym odcinku to jest odcinek jakby podsumowanie tygodnia w piłce nożnej. Dobra, poniedziałek. Czekajcie. Aha. Remis. Czekajcie. Dobra. Remis z Southampton. Nie remis. Wygrana Aston Villa nad Southampton. Cash wszedł i zagrał 9 minut. Dobra, następny temat. Borussia pokonuje Augsburg 4-3. I w Augsburgu zagrał Gikiewicz z Gumnym. Całe spotkanie. Dobra. Serie A. Napoli pokonało Salernitana 2-0. Piątek zagrał całe spotkanie, Zieliński zszedł. Kiwior w Arsenalu za 25 milionów, umowa do czerwca 2028. Wtorek. Fernando Santos nowym selekcjonerem Polski. Tottenham pokonuje Fulham 1-0 i to jest 266. bramka Harry'ego Kane'a. Jan Bednarek skrócił wypożyczenie z Aston Villa i wróci do Southampton. W czwartek Barcelona pokonuje Real Sociedad 1-0. Barcelona Manchester United pokonuje Nottingham Forest 3-0 i nowy nabytek Manchesteru, czyli Weghorst, strzelił gola. Dobra, Real Madryt pokonuje 3-1 Atletico i aż 3-1. I to jest tyle. No i tyle. A jakby chcecie więcej, to zostawcie